Czy Wojciech Szczęsny jest skończony w Barcelonie i czy to Polak jest głównym winowajcą tego, co wydarzyło się w spotkaniu Ligi Mistrzów z Benfiką Lizbona? Dominik Wardzichowski, witam i zapraszam na szybką analizę tego, co wydarzyło się na Stadionie Światła. No to było takie widowisko, że kilkanaście godzin po meczu ja jeszcze mam ciarki na plecach, bo to, co zrobiła w końcówce Barcelona, no to było coś fenomenalnego. To trzeba podkreślać, to trzeba doceniać, ale trzeba też mówić o sprawach trudnych, a mam wrażenie, że takie dla nas jest wejście do bramki Barcelony Wojciecha Szczęsnego. Czerwona kartka w Superpucharze Hiszpanii, w tym finale z Realem Madryt. Mam wrażenie, że Wojciech Szczęsny albo jest głównym bohaterem, albo jest człowiekiem, o którym mówimy w negatywnym kontekście, ale zawsze o nim mówimy. On nie wiem, czy chce być w centrum uwagi, czy po prostu tak układają się te jego piłkarskie losy. No ale my, dziennikarze, mamy o czym mówić, mamy się nad czym zastanawiać, a wy jako kibice macie się czym ekscytować, bo gdyby Wojciech Szczęsny siedział sobie teraz na polu golfowym w Marbei, opalał się w hiszpańskim słońcu i odpoczywał na piłkarskiej emeryturze, to nie mielibyśmy takich emocji. Nie mówię tylko o tym spotkaniu z Realem Madryt w Superpucharze Hiszpanii, no bo to było coś wyjątkowego. Mieliśmy dwóch piłkarzy z Polski na murawie w największym meczu świata. No ale jeżeli ktoś spodziewał się, że Wojciech Szczęsny wejdzie do bramki Barcelony i da tam dużo spokoju, dużo doświadczenia, no to teraz może czuć się rozczarowany tak, jak czuje się Hansi Flick, bo on w przedmeczowym wywiadzie mówił, że stawia na Wojciecha Szczęsnego właśnie ze względu na doświadczenie, właśnie ze względu na to, że w tak trudnych momentach, w tak trudnych meczach, jak to z Benfiką Lizbona, trzeba doświadczenia, trzeba trochę wyrachowania, a Wojciech Szczęsny zamiast uspokajać, to on podpalał sytuację pod własną bramką. No kiedy wychodził do tej piłki, po której zderzył się z Alejandro Balde, ja miałem przed oczami to, co wydarzyło się na Mistrzostwach Świata w 2018 roku. No i ten smutny mecz z Senegalem. Tam było nieporozumienie pomiędzy Grzegorzem Krychowiakiem i Wojciechem Szczęsnym. No tutaj polski bramkarz tłumaczył to swoje wyjście z bramki, że timing był dobry, że on dobrze obliczył tor lotu tej piłki i spokojnie wybiłby ją daleko od własnej bramki i zażegnał niebezpieczeństwo, ale Alejandro Balde nie usłyszał jego krzyku, czyli błąd w komunikacji. No ale jeżeli mieliśmy jakieś obawy o Wojciecha Szczęsnego przed tym dołączeniem do Barcelony, to właśnie jeśli chodzi o grę na przedpolu. No bo kiedy patrzymy na tę bogatą i świetną karierę polskiego bramkarza, no to on największe błędy właśnie popełniał, kiedy grał na przedpolu. I nie mówię tutaj o takich wyjściach do dośrodkowań, nie wiem, z rzutu rożnego czy z podbocznej linii, kiedy on spokojnie łapał piłki, tylko właśnie wtedy, kiedy musiał asekurować obrońców. No wspominałem już ten mecz Mistrzostw Świata 2018, ale też taki błąd Wojciech Szczęsny popełnił w meczu otwarcia Euro 2012 na Stadionie Narodowym, kiedy obejrzał czerwoną kartkę, osłabił nas w meczu z Grecją, no a później rzut karny obronił Przemysław Tytoń. Grając w Barcelonie, Wojciech Szczęsny musiał wiedzieć, jaka jest filozofia tego klubu, jak chce grać Hansi Flick i jak wysoko ustawiona jest linia defensywy Blaugrany. No i szczerze mówiąc, w pierwszej połowie wyglądało to przekomicznie. Wyglądało to tak, jakby Wojciech Szczęsny dopiero co wrócił z pola golfowego, dopiero co zakończył piłkarską emeryturę, a nie od kilku miesięcy regularnie trenował. No wyglądało to, jakby był zardzewiały, no to były złe decyzje i w zasadzie po każdej interwencji Polaka no był jakiś problem. Przy tym pierwszym golu nie miał nic do powiedzenia, tam zaspała po prostu defensywa Barcelony, ale na usprawiedliwienie Polaka przy tej sytuacji z Alejandro Balde, no to ja bym nie usprawiedliwiał tego tylko tym błędem komunikacyjnym, ale też filozofią gry Barcelony, bo grając tak wysokim pressingiem, grając z taką filozofią, jaką chce pokazywać Hansi Flick, no te problemy pod własną bramką robią się same i momentami w defensywie Barcelony zostawało dwóch piłkarzy. Dla bramkarza to jest piekielnie trudna sytuacja. Każdy, kto zna się na specyfice gry na tej pozycji, wie, że to jest najtrudniejszy element gry. Ta asekuracja obrońców, którzy podchodzą wysoko do pressingu, ale później zostawiają bardzo dużo miejsca za swoimi plecami. No i Wojciech Szczęsny miał z tym problemy. No i w Barcelonie nic się nie zmieniło. No, mam też wrażenie, że brakuje mu rytmu meczowego. Bramkarz to jest taka pozycja, na której potrzeba regularnej gry, a Wojciechowi Szczęsnemu tego brakuje i stąd też te głośne tytuły w hiszpańskich mediach. Bardzo podobała mi się też wypowiedź Mateusza Święcickiego, który określił Wojciecha Szczęsnego jednym słowem: piroman. I rzeczywiście on podpalał sytuację pod bramką Barcelony. No jeżeli Hansi Flick spodziewał się, że Wojciech Szczęsny da spokój pod bramką Da doświadczenie i przez to obrońcy nabiorą wielkiej pewności i ta gra defensywna Barcelony ustabilizuje się na odpowiednim poziomie, no to po tym meczu może się czuć gigantycznie rozczarowany, ale też myślę, że całą tę sytuację dobrze podkreślają słowa Wojciecha Szczęsnego w pomeczowym wywiadzie dla Kanału Plus, w którym polski bramkarz powiedział, że to są i tak dla niego piękne chwile, bo on wrócił z piłkarskiej emerytury, wrócił do Ligi Mistrzów i wciąż ma szansę zdobyć to trofeum z Barceloną. Ależ to byłaby historia, gdyby Wojciech Szczęsny w takich okolicznościach na koniec tego sezonu świętował wraz z Robertem Lewandowskim zdobycie Champions League. Nie wiem, czy jako pierwszy bramkarz, czy jako rezerwowy, ale i tak jest to historia filmowa.